Kolejny wypadek na obwodnicy Włoszczowy. Na feralnym skrzyżowaniu na obwodnicy Włoszczowy od strony Woli Wiśniowej doszło do zderzenia dwóch samochodów osobowych marki Chevrolet i Audi. siedemdziesięcioczteroletnia kierująca Chevroletem, wjeżdżając na skrzyżowanie od strony Włoszczowy, nie ustąpiła pierwszeństwa jadącemu od strony Kielc czterdziestoletniemu kierowcy Audi, w wyniku czego doprowadziła do zderzenia. Obydwoje zostali przewiezieni do szpitala, gdzie poddani zostali badaniom. Ich życiu nic nie zagraża. Na miejscu oprócz pogotowia ratunkowego pracowała policja oraz straż pożarna. Informację podała starszy posterunkowy Weronika Rak, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji we Włoszczowie. Czytał Tomasz Aleksander Jańczak. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zrób to teraz. Kliknij też dzwoneczek, aby być na bieżąco z filmami na Włoszczowa Online. Daj też łapkę w górę i pokaż ten film swoim znajomym.